Czym jest sztuczna inteligencja i jak działa? Jakie są jej zastosowania w różnych dziedzinach? Jakie są potencjalne korzyści i zagrożenia wynikające z rozwoju sztucznej inteligencji? Jak rozwój sztucznej inteligencji wpływa na rynki pracy? I czy sztuczna inteligencja zagraża ludzkości? Spróbujemy pomóc Ci lepiej zrozumieć fenomen sztucznej inteligencji i jej wpływ na przyszłość naszej cywilizacji. Zapraszamy do oglądania filmu na kanale Faktycznie Ciekawe wykrzyknik. Sztuczna inteligencja, AI, to dziedzina informatyki, która zajmuje się projektowaniem i budową maszyn i programów komputerowych, zdolnych do wykonywania zadań wymagających inteligencji ludzkiej. Sztuczna inteligencja odwołuje się do wielu różnych technik i metod, takich jak uczenie maszynowe, sieci neuronowe, logika rozmyta, algorytmy genetyczne, przetwarzanie języka naturalnego i wiele innych. Sztuczna inteligencja działa na podobnej zasadzie jak ludzki mózg. Na początku maszyna jest programowana i dostarczana z zasobami wiedzy, której używa do analizy danych i wyciągania wniosków. Następnie, dzięki uczeniu maszynowemu, maszyna jest w stanie uczyć się na podstawie nowych danych, które są przetwarzane w celu doskonalenia jej zdolności do wykonywania określonych zadań. Sztuczna inteligencja znajduje zastosowanie w wielu dziedzinach, zarówno w biznesie, jak i w nauce, medycynie, przemyśle i wielu innych. Niektóre zastosowania sztucznej inteligencji to analiza danych. Sztuczna inteligencja stosowana jest do analizy danych o zachowaniu użytkowników, na podstawie których tworzone są indywidualne rekomendacje produktów, usług czy treści, które mogą być dla nich interesujące. Rozpoznawanie obrazów. Sztuczna inteligencja jest stosowana do rozpoznawania obiektów na zdjęciach, co znajduje zastosowanie w systemach monitoringu, diagnostyce medycznej, rozpoznawaniu twarzy w aplikacjach mobilnych i wielu innych. Przetwarzanie języka naturalnego. Sztuczna inteligencja umożliwia przetwarzanie i analizowanie języka naturalnego, co znajduje zastosowanie w asystentach głosowych, chatbotach, systemach tłumaczeń czy w analizie nastrojów w mediach społecznościowych. Autonomiczne pojazdy. Sztuczna inteligencja stosowana jest do tworzenia systemów bezzałogowych pojazdów, które samodzielnie poruszają się po drogach i podejmują decyzje na podstawie analizy otoczenia. Diagnostyka medyczna. Sztuczna inteligencja jest wykorzystywana do analizy wyników badań i tworzenia modeli prognostycznych, co umożliwia lepszą diagnostykę i leczenie chorób.
Robotyka. Sztuczna inteligencja jest wykorzystywana do sterowania robotami przemysłowymi, które mogą wykonywać złożone operacje, takie jak składanie produktów czy operacje na ciele człowieka. Sztuczna inteligencja znajduje również zastosowanie w wielu innych dziedzinach, takich jak finanse, edukacja, rolnictwo, energetyka czy bezpieczeństwo. Rozwój sztucznej inteligencji ma wiele potencjalnych korzyści i zagrożeń. Oto kilka z nich. Korzyści. Poprawa efektywności i wydajności. Sztuczna inteligencja może pomóc w zautomatyzowaniu powtarzających się zadań, co pozwoli na oszczędność czasu i zwiększenie wydajności pracy. Poprawa jakości życia. Sztuczna inteligencja może pomóc w diagnozowaniu chorób, prowadzeniu badań medycznych i tworzeniu leków, co może prowadzić do poprawy jakości życia ludzi. Rozwój nowych produktów i usług. Sztuczna inteligencja może pomóc w tworzeniu nowych produktów i usług, które nie byłyby możliwe do stworzenia w inny sposób. Poprawa bezpieczeństwa. Sztuczna inteligencja może pomóc w poprawie bezpieczeństwa publicznego, na przykład poprzez monitorowanie ruchu ulicznego i zapobieganie wypadkom. Zwiększenie efektywności energetycznej. Sztuczna inteligencja może pomóc w zwiększeniu efektywności energetycznej, co może prowadzić do zmniejszenia zużycia energii i redukcji emisji gazów cieplarnianych. A jakie są potencjalne zagrożenia? Bezrobocie. Sztuczna inteligencja może prowadzić do utraty miejsc pracy, zwłaszcza w przypadku powtarzalnych prac wykonywanych przez człowieka. Uzależnienie od technologii. Zwiększenie zastosowania AI może prowadzić do uzależnienia od technologii i zmniejszenia zdolności do podejmowania decyzji przez ludzi. Prywatność. Sztuczna inteligencja może stanowić zagrożenie dla prywatności, zwłaszcza w przypadku wykorzystania w celu śledzenia ludzi i gromadzenia informacji o nich. Bezpieczeństwo cybernetyczne. AI może być narażona na ataki cybernetyczne, co może prowadzić do kradzieży danych i naruszenia bezpieczeństwa. Nierówności społeczne. Sztuczna inteligencja może przyczynić się do zwiększenia nierówności społecznych, ponieważ bogate kraje i firmy będą miały większe zasoby do finansowania rozwoju AI i korzystania z niej. A co ty myślisz o sztucznej inteligencji? Czy zdziwisz się, jak się dowiesz, że ponad 90% tekstu, który dzisiaj usłyszałeś w tym filmie, napisała sztuczna inteligencja? Czy zdziwi cię, że wideo do filmu powstało przy współpracy ze sztuczną inteligencją? Napisz nam o tym w komentarzach. Koniecznie też zasubskrybuj nasz kanał, co pozwoli nam się dalej rozwijać i przygotowywać ciekawe treści na interesujące tematy.